SOFi T V, dzisiejszym moim gościem jest Bagrol, Kamil Bagrowski. Siemaneczko, Kamil.
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy Sofii oraz swoich. Witam.
Z tego co wiem, twoja kariera zaczęła się w dwa tysiące szesnastym roku, natomiast w siedemnastym roku zadebiutowałeś, a zarazem wygrałeś w klubie Fantazja Jaświły, tak?
Dokładnie zgadza się, był konkurs D J-ski, yy, na którym zająłem trzecie miejsce, czyli ostatnie na podium, które kwalifikowało się do grania w klubie Fantazja.
I powiedz mi, i co dalej?
Yy, dalej było tak, że po tej imprezie zacząłem grać transmisję. Moja pierwsza transmisja w roku dwa tysiące siedemnastym w czerwcu jakoś. Czyli pierw transmisję, potem wygrałem konkursy, no i potem większość konkursów, które też nagrywałem, udało mi się wygrać. Tak to poszło, te transmisje, konkursy i tak to szło dalej.
Dawniej Exclusive Resident, Resident w Vegas. A czy powiedz mi, czy teraz w tym momencie pełnisz jakąś rezydenturę w jakimś klubie? No wiem, że jest pandemia, ale na przykład przed tą pandemią?
W ciągu dalszym y, Exclusive Resident Vegas Izbicy Kujawskiej, teraz już tego klubu nie ma, powstaje nowy Phoenix Izbica. No nic więcej niestety nie mogę powiedzieć, ale zdradzę, że będę tam.
Super, a powiedz mi, współtwórca jesteś e, takich produkcji jak Bad Girl.
Leave him alone. Says who?
Powiedz mi, skąd taki pomysł? Dlaczego Bad Girl? Dlaczego na przykład nie Angel Woman?
Y, ponieważ jestem bad boy, no to lubię bad girl.
Okej, czyli bardziej ci ciągnie e, do tych dziewczyn bad, takich bardziej z agresją, z pazurem, tak? Nie takie takie ugodowe, spokojne.
No takie o.
W filmie, który przedstawia twoją drogę do kariery, yy, powiedziałeś coś takiego, wiele marzeń spełniłeś. To znaczy, że już co? Spełniłeś te wszystkie swoje marzenia i już dalej nie chcesz, czy jest jeszcze na przykład takie jakieś wyjątkowe, które na przykład bardzo chcesz spełnić?
A czy na początku sobie, y, jak zaczynałem grać, to postawiłem sobie cel, żeby po prostu gdzieś grać, tak? Ale zawsze chciałem grać w klubach, o których słyszałem, że są było najlepsze takie, na które jeździłem, na których mi się podobało. I na przykład przed konsolą skakałem, machałem. No i na przykład na początku bardzo chciałem zagrać w klubie Kora do Suchowola, y, w Omenie, y, gdzie tam jeszcze, w Mega Music Wilze, w Zilionie, zagrałem w tych klubach. I teraz idąc biegiem czasu, dołożyłem sobie kolejne wyższe levele typu Heaven, sieć Heavenów. I teraz na to czekam, tylko że pandemia troszkę zblokowała. No i cały czas poszerzam swoje marzenia i je spełniam.
Dobrze, a myślisz o takiej e, karierze światowej?
Mm, powiem ci szczerze, nie myślałem o tym.
Na przykład Tomorrowland?
Nie, na pewno nie.
Nie, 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 nie.
Nie.
Ale czemu?
To by nic nie dało. I tak by nic nie dało i tak.
Próbowałeś bokiem brać tę kulę? Bo ty tak bardziej...
Yy, nie, ale to by nic nie dało i tak. Nie, nie dało, bo
Nie przy tej muzyce, co prezentuję, ponieważ mam świadomość, jaką muzykę gram.
nic by nie dało.
No właśnie, i tutaj właśnie fajne, fajnie powiedziałeś, ponieważ grasz typowo Wixę.
Tylko vixa i nic innego?
Yy, tu teraz mogę wszystkich zaskoczyć, ponieważ Bagrol jest z rejonów tutaj właśnie wielkopolskich i moją muzyką numer jeden jest retro trance. I teraz może się każdy dziwić, że młody retro trance, a dlaczego? Bo mi ktoś tak kazał, nie? Ponieważ no ten wokal, te melodia w numerach typu Need to Feel Love czy Beautiful Things, no to coś pięknego i na przykład trance'y są dla mnie numer jeden, dopiero potem vixa.
Bardzo pięknie. A powiedz mi, czy zdanie innych osób jest dla ciebie ważne?
A ja mam to w dupie.
Yy, na początku yy, bardzo się przejmowałem hejtem i wszystkim, co o mnie mówią, piszą, to bardzo było dla mnie denerwujące i zawsze odpisywałem na to. Potem miałem to gdzieś i do dzisiaj mam to gdzieś, no chyba, że ktoś z zaufanego grona, takiego bliskiego, na którym się na przykład yy, czerpie do, do niego zaufanie.
To w dupie. Dupie.
Jeśli on coś mi powie, no to wtedy biorę to do siebie i wtedy to zmieniam.
E, bo tutaj chciałabym tak samo nawiązać e, do twoich słów. Gorzka prawda lepsza niż słodkie kłamstwo.
Yy, to było w filmie.
No dokładnie, ale wypowiedziane przez siebie, tak?
Tak, yy, chodzi mi o to, że na przykład yy, robiąc coś, wiele osób mnie poklepywało, poklepywało, że jest pięknie, że to, że wszystko okej, a na przykład zdarzyło się dwie, trzy osoby, które powiedziały, że tragedia, że dramat, co ty robisz i na początku to mówię, no nie wiem, o co im chodzi, czy zazdroszczą, czy mnie nie lubią, ale z biegiem czasu czas pokazał, że jednak ci, co mnie cisnęli, w, w cudzysłowie, chcieli dla mnie dobrze i w sumie ci, co mnie cisnęli, są do dzisiaj ze mną.
Super, naprawdę, bardzo fajnie. Życzę ci takich przyjaciół jak najwięcej i jak najdłużej, bo to jest najważniejsze. E, powiedz mi, <laughs> tutaj masz na myśli?
Virgo.
Virgo, jak najbardziej pozdrawiamy serdecznie. W tym momencie przechodzimy do takich słynnych pytań zadymiarza. To są... <laughs> Dlaczego tak się wszyscy jego boją? Spokojnie, spokojnie. Chcesz się do tego jakoś szybko przygotować?
Nie.
Lecimy od razu. Czemu spuszczasz wodę w toalecie?
Tak, to jest kupa. To jest odpowiedź.
Bo lubię.
Ile razy?
Dziennie?
<laughs> Możemy dziennie.
Średnio do łazienki jest osiem razy dziennie, no to spuszczę siedem, bo, bo woda droga.
Dlaczego mężczyźni nie mają celulitu? O matko, ja zadałam to pytanie. Zadymiarz, to ty zadałeś to pytanie, a ja jak zwykle muszę odmówić. No, dawaj.
Chwila.
Go.
No nie mam, ale czemu to nie wiem.
Nie wiesz czemu?
A ty wiesz czemu?
No wiem.
No to...
Powiedzieć ci?
No to jak ty wiesz, to ja, ja też wiem.
Bo to brzydko wygląda, niestety. Boże, kobiety, co my mamy? Masakra. No to ostatnie pytanie. Bocian? Poczekaj, po, ale poczekaj. Bocian czy dzika kaczka?
Bocian.
A dlaczego bocian?
Bo mają chude nogi jak ja.
Mistrz! No, chciałeś zadać jakieś pytanie, proszę bardzo.
A ty masz celulit?
Nie, nie mam. Nie mam, jeszcze nie mam. I nie będę miała. Trzeba dbać o linię, być cały czas fit i, i wtedy będzie wszystko okej. Powiedz mi, masz coś jeszcze do powiedzenia? Chciałbyś jeszcze coś przekazać swoim widzom, swoim fanom? Coś takiego, żeby na przykład wbijali do ciebie na live'y, na twoje koncerty, na twoje sety?
Jedzie Bagrol, jedzie.
Jedzie Bagrol, jedzie. I takim, słuchajcie, pięknym akcentem kończymy. Jeszcze raz dziękóweczka za to, że byliście dzisiaj z nami i oczywiście pozdrawiamy serdecznie cały team Bagrola i...
I SOFi.
Dokładnie, pozdrawiamy. Siemaneczko.